Jednym z bardzo prostych patentów na pracę z sercem, jeżeli masz tu jakieś zranienia, ból, brak zaufania, generalnie wszelakie jakieś traumy, rany relacyjne, życiowe związane z tym, że twoje serce się zamyka, jest tam pełno bólu i pełno nieufności, to taki prościutki patent do samodzielnej pracy. Wizualizujesz sobie, że wpuszczasz w to serce energię natury, czyli możesz wpuszczać liście, kwiaty, różnego rodzaju zioła. Możesz to nawet zobaczyć w formie duchów natury i po prostu wyobrażasz sobie, jak ci to wchodzi w serce i te energetyki zaczynają ci pracować, czyli tam, gdzie są rany, jest rozmiękczenie od tych liści, kwiatów, przyrody, rozmiękczenie, ukojenie dla tego bólu i cały czas oddychasz. Jak cię boli, oddychasz do tego bólu. Jak chce ci się płakać, płaczesz, przepuszczasz to przez siebie. Chce ci się wrzeszczeć z serca, to wrzeszczysz. Każdy ten stan emocjonalny przepuszczasz, a zarazem wyobrażasz sobie, jak to wszystko zaczyna tam pracować i te rany, trudne emocje, ciemne energetyki, te energie przyrody zaczynają to powoli rozpuszczać i wprowadzać jakby swoje nowe energie organiczne, gdzie ta tkanka, która była zraniona, może zacząć się rozmiękczać, rozluźniać. To wszystko się jakby w tobie wtedy poszerza. Możesz poczuć oddech bardziej poszerzony, głębszy, rozmiękczenie, jakiś rodzaj ulgi, może nawet pojawić się radość, ekstaza, jak przepuścisz te inne trudne emocje, które do tej pory były wyparte i utknęły gdzieś tutaj w tkankach. Także to jest kwestia troszkę do praktyki. Natomiast jeżeli sprawia Ci to problem albo otwarł Ci się jakiś proces głębszy, nie umiesz tego domknąć, to ja zapraszam do siebie na sesję.